Witam Was w kolejnym odcinku oceniania gier ze Steam. Już jest trzeci odcinek z tej serii, a dzisiaj mam dla Was fajną grę przygotowaną. Wchodzimy w małą bibliotekę i mamy tutaj Fishing Planet. Dzisiaj ją przetestujemy, jak widzicie, mam tu już sześć godzin przegrane, a więc możemy się dowiedzieć coś o tej grze. I naprawdę jest to spoko gra, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i spróbujmy tu zostawić troszkę łapek w górę i subskrypcji. A ja zapraszam do oglądania. Mamy tu coś fajnego, ponieważ jest tu koło fortuny, więc możemy zakręcić. Trafiliśmy trzy dni premium! Widzowie, to już drugi raz trafiłem trzy dni premium, co jest? I zakręć do premium jeszcze. dziewięćset dolarów, nie no pięknie. Ale wam teraz zrobiłem fajny odcinek, ponieważ dropiliśmy jeszcze takie coś. Uuu, ja dołączyłem jeszcze do jakiegoś klubu, więc możemy zobaczyć go. Ale najpierw pokażę wam, na co łowię. Na razie łowię na spławik, bo jakby na razie lub-, najbardziej lubię łowić na spławik. Tu mamy taki spławik, y, taką wędeczkę. Czekajcie, zmienię tylko przynętę. Mamy taki kołowrotek i możemy iść już na samotną gwiazdę. Tak się oczywiście nazywa to jezioro. Okej, a więc możemy sobie już zarzucić tutaj wędeczkę i poczekać na jakieś branie. Uwaga, mamy branie! Dobra. Już szybko to tutaj kołowrotkiem zbieramy. Jesteśmy już w nocy, czyli nam trochę czas, bo w nocy lepiej biorą ryby. Przynajmniej na wykresach tutaj tak jest. I dwadzieścia jeden deko, bas biały. Nie no, pięknie, pięknie. Zatrzymamy go sobie. Ło, dostaliśmy w ogóle jakąś misję. To jest. Zarzućmy sobie znowu i poczekajmy na kolejną rybę. Teraz dla odmiany będziemy, będziemy łapać na spinning. A więc ja już tu zarzucam wędkę i możemy zwijać. Czekajcie, tylko zmieszczę tutaj poziom. I najlepiej wam mówię, że mówię wam, najlepiej łowić jak jest tutaj szarpane. Wtedy najwięcej ryb jest, przynajmniej na samotnej gwiaździe. Na innych łowiskach to nie wiem. Ale zobaczymy, czy uda nam się coś złowić. Okej, mamy tutaj rybę jakąś i co złowiliśmy? Bas biały, okej, to dobre. dwadzieścia deko, trzydzieści dwa kasy. No naprawdę dobry wynik, możemy znowu zarzucać.
Uwaga, mamy coś! Szczupak amerykański. Yo! dwadzieścia siedem deko. sześćdziesiąt sześć dolarów, trzydzieści pięć centymetrów. Nie no, naprawdę bestia się tutaj. Jak na samotną gwiazdę, to naprawdę dobry wynik, bo zazwyczaj to lecą jakieś basy, jakieś, nie wiem, dziesięć deka, tu dwadzieścia siedem deko, więc naprawdę nieźle. Możemy znowu zarzucić. Uwaga. No i dobry rzut jest. Tak jest, mamy kolejną rybę. Uwaga, uwaga. Chyba szczupak. A nie, to jest bas. Bas biały. dwadzieścia dziewięć deko. Na razie rekord w tym odcinku. Zobaczymy, czy uda nam się jakąś lepszą rybę złowić. Oczywiście na razie zbieramy kasę, aby popłynąć na, na ten, na Emerald, na jezioro Emerald, bo tam są dużo lepsze ryby, ale obecnie nie mam takich funduszy, dlatego musimy łowić na samotnej gwieździe. Zobaczymy, czy coś jeszcze nam tutaj się uda wyłowić. Widzowie, mamy naprawdę dużą rybę, ponieważ patrzcie, jak ona się szarpie. Wcześniej było tak na easy, a teraz no trochę ciężej, ale spokojnie dajemy sobie radę, bo mamy dobry kołowrotek. No patrzcie tutaj na prawy róg. No patrzcie, jak to skacze w ogóle, tak w górę, w dół. W ogóle zaraz kołowrotek, znaczy dziewięćdziesiąt procent kołowrotku, dziesięć procent się zniszczyła, naprawdę mam go może, nie wiem, z dwie godziny może nim gram. Więc naprawdę trzeba będzie go wymienić za niedługo. Czekajcie, czekajcie. Ajajaj. Chodź tu, chodź tu, rybo. Nie oddalaj się, nie oddalaj się, chodź tu. Tak jest, wyciągamy. Proszę, coś dużego na odcinek. pięć, dziesięć, pięćdziesiąt pięć deko. Yo, bas plamisty. Nie wiem, czy to nie jest mój rekord basa plamistego. Zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Czekajcie. Ym. Aje, bas plamisty, ja mam rekord dużo większy. Ale no, naprawdę nieźle, nieźle. pięćset pięćdziesiąt deko, ponad sto, sto hajsu. Dlatego zbieramy coraz szybciej na emeralda.
Dobra, a my znowu tutaj spróbujmy złowić jakąś dużą rybę. Co jest? Wykrakałem. Od razu coś wzięło. Szybko zwijamy, zwijamy. No, niezła. Możecie obstawić teraz w komentarzu, ile będzie to miało dekagramów. trzydzieści jeden dekagram to dziesięć gramów, pamiętajcie o tym widzowie. Więc ja obstałem, że miało trzysta gram, około trzysta gramów, czyli że trzydzieści, trzydzieści dekagramów, dekagramów. Dobra, proszę, żeby to była jakaś duża rybka. Już tutaj wyciągamy ją. Dobra, już niedużo zostało. No nie odpływaj, rybo. Chodź tu, chodź tu. dziesięć metrów. Chodź, chodź tu. Dobra, mogę już spróbować chyba. Oddala się, oddala się. Chodź tu. Już coraz bliżej. Jest! Wyciągamy. Tak jest. Sześć! Dobra, sześćdziesiąt osiem dekagramów. Tego chyba nikt się nie spodziewał. A jeżeli zgadzasz, napisz w komentarzu. Jo, naprawdę duże ryby. Już dawno takich dużych ryb nie złowiłem, bo te osiemset deko to było dwa dni temu. Dobra, znowu zarzućmy. Mamy jakąś rybę i ciągnie nieźle, ale no to raczej nie będzie duża ryba. No, mała, mała rybka tu jest niestety. Boże święty, widzowie, co tu się stało? czterdzieści dwa dekagramy. Ja mówiłem, że mała rybka. Nie, ten odcinek jest dla mnie taki fartowny. Jeżeli chcecie więcej odcinków z fishinga, to zostawcie dużo łapek w górę. Bo to, co tutaj się dzieje w tym odcinku, to są jakieś nie wiadomo jakie rzeczy. Już myślałam, że już nic nie będzie. A tu stało dziewięć metrów do brzegu i normalnie ryba mi złapała. czterdzieści... Kolejna ryba! Ej, ale ta jest... Ojej, oj, ojej, oj, to będzie ciężko wyciągnąć, bo aż trzydzieści metrów mamy do wyciągnięcia jeszcze. A ryba nieźle ciągnie, ale spokojnie, do, na razie zbliżamy. Patrzcie, patrzcie w prawo. Co tu się dzieje?
Te ryby mi niszczą kołowrotek. Ale dobrze, i tak pewnie se kupię za niedługo nowy, a może kupię i na odcinku, jeżeli tylko będziecie chcieli kolejny odcinek z tej serii. Dobra, już mało metrów zostało, czternaście metrów. Podejdźmy trochę tam. Chodź tu, ryba. Płyń do nas, płyń do nas, tutaj bliżej, bliżej. Ja nie ugryzę cię, rybko, ja tylko cię sprzedam na bazarku, ale to już inna. To już inna sprawa. Chodź tu. Już prawie. Dobra, wyciągamy ją. Nawet git. pięćdziesiąt siedem deko. No mocne, mocne. Spodziewałam się większego teraz, bo mocno ciągnęła, ale to i tak dobry wynik. Same basy plamiste mi łowią te. Jakaś pora na basy plamiste, czy co? Uuu, teraz był bardzo dobry rzut. Mamy kolejną rybę. Ta się mocno ciągnie. Oj, obstawiam tak z siedemdziesiąt deko, z siedemdziesiąt, z osiemdziesiąt. osiemdziesiąt deko tak obstawiam. No albo rekordzik, ale zobaczymy wszystko za chwilę. Oj, mocno, mocno się rwie, mocno. Ale dobra, w sumie to zmieniam zdanie na siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt deko. Bo nie jest to jakoś mega mocna ryba. No już do nas tutaj pływa. Pięknie, w naszą stronę płynie. Rybko, chodź tu. Możemy nawet do tej rybki podejść. Dobra. Uwaga, uwaga. No chodź tu, rybo. No co jest teraz? To jest ciężej, ciężej. Chyba będzie największa ryba w tym odcinku. No co jest? Jak długo już się łowi? Dobra, już, już prawie dziesięć metrów, proszę, dziewięć, proszę, chodź tu, rybo. No współpracuj z nami! Chodź tu. No nie no. Dobra, proszę, może teraz się uda. Chodź tu, już mnie boli palec od klikania w myszkę. Proszę.
Ale to jest duże. osiemdziesiąt deko, niestety to nie jest rekord mój. Zaraz sprawdzimy, jaki ja tam mam rekord. Ale naprawdę takie wielkie to było. Poczekajcie, jakieś misje mam. Mm. Tak, tutaj popatrzymy, czy mamy za misje jakieś. Dobra, nieważne. Gdzie jest tu moje konto? Reko- Brakowało, widzowie, osiem gram. osiem gram i miałbym rekord basa plamistego. Blisko było, bardzo blisko. W ogóle o co chodzi w tych klubach, bo ja nie ogarniam. Szczegóły. Nie wiem. Może jeszcze jakieś ligi? Nie wiem, ja tam tego nie ogarniam. Opuśćmy już łowisko, bo kończymy odcinek. Ja, dziewięćset hajsu. W taki krótki czas. No naprawdę dobrze, dobrze. Wejdźmy już do lobby. Uwaga. tysiąc siedemset kasy. Niestety Emerald trzeba mieć. Patrz. Tutaj czterysta. trzy tysiące czterysta na jeden dzień, więc niestety bardzo dużo. Ale czekajcie. Rzeka Mudwater. Ciekawe, co tutaj. Bas biały, bas niebieski. Co jest? Patrzcie to. sto jedenaście kilogramów wagi. No, szczupaki to ja już mówiłem. Amerykańskie, ale tu naprawdę wielkie są okazy, dlatego w następnym odcinku z tego możemy spróbować pójść na rzekę Mudwater. To będzie takie mocne. A ja was żegnam. Cześć!